Cześć! Mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z filmem. Jest to book tag pod tytułem Tea Book Tag i widziałam ten film u Nikoli z kanału Doktor Book. Jest to tag zmodyfikowany przez Alicję z kanału Laosza. I ja, choć wielką zwolenniczką herbaty specjalnie nie jestem, jakoś nie jestem dużą fanką, to jednak stwierdziłam, że nagram dla Was ten filmik i bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmu. Pierwsze pytanie to czarna herbata, czyli Twój ulubiony klasyk. I tutaj zdecydowanie wybrałam Ośmioro kuzynów Louisy May Alcott. Jest to książka, której drugą częścią jest Róża w rozkwicie, której jeszcze nie czytałam. Tej autorki są też Małe kobietki. Ta książka bardzo mi się podobała, była taka żywiołowa, energiczna, kompletnie inaczej ją sobie wyobrażałam, jako że jest to w końcu literatura obyczajowa, a zwykle te książki z tego gatunku są takie dosyć monotonne, raczej tam wiele takiej żywiołowej, wartkiej akcji nie ma. To było wręcz odwrotnie, więc bardzo się cieszę i mam nadzieję przeczytać jeszcze więcej tej autorki. Zielona herbata, czyli książka, której przekaz się nie starzeje, książka z ponadczasowymi wartościami. I tu wybrałam sobie serię młodzieżową i są to Zwiadowcy Johna Flanagana. Tu mam akurat w ręku księgę 15, natomiast cała ta seria opowiada o bardzo ważnych wartościach, takich jak przyjaźń, zaufanie, możliwość polegania na drugim człowieku. I bardzo te wartości, te relacje są w tej książce uwypuklone. Bardzo się cieszę, że Flanagan nadal pisze tą serię, gdyż tak naprawdę z każdym kolejnym tomem mam ochotę na coraz więcej i mam nadzieję, że szybko tej serii pisać <laughs> nie przestanie, choć wyszło już 16 części.
Przechodzimy do trzeciego pytania, czyli Czerwona herbata Pu-erh, czyli książka, w której bohaterowie ciągle się przemieszczają. I do tego pytania wzięłam książkę Jamesa Islingtona Cień utraconego świata. W tej książce generalnie przez, myślę, ponad połowę, jak nie więcej, bohater główny jest w podróży, przemieszcza się z miasta do miasta, gdyż wykonuje pewną misję, która właśnie zmusiła go do podróży. Ta książka bardzo mi się podobała. Kojarzyła mi się troszeczkę z Drużyną Pierścienia Tolkiena. Natomiast z niecierpliwością czekam na ostatni, trzeci tom tej trylogii, który wychodzi już w kwietniu i na pewno bez wątpienia kupię go w dniu premiery, gdyż strasznie nie mogę się doczekać, jak ta historia opisana w dwóch poprzednich tomach się zakończy. Herbata Oolong, czyli książka, której poświęca się zbyt mało uwagi. I tutaj wybrałam książkę Regine Galanti, Lęk Off, pierwsza pomoc w stresie, niepokoju i stanach lękowych. Ja tej książki praktycznie na BookTubie nie widzę. Widziałam ją raz kiedyś tam na kanale Zaksiążkowanych. Natomiast ja tą książkę przeczytałam w zeszłym roku i to są tak przydatne triki, jak sobie poradzić w różnych stresujących sytuacjach, że nic tylko tą książkę nie tyle przeczytać, co po prostu wcielić te porady, które ona przekazuje w życie po prostu. Ja do tej książki na pewno będę wracać, gdyż nie da się tak przeczytać tej książki i po prostu odłożyć na półkę, koniec, skończone i już nigdy do niej nie wracam. Nie, tą książkę trzeba, przynajmniej ja muszę jeszcze raz sobie przeczytać i spojrzeć, jakie tam jeszcze były te metody. Tam są też fajne testy, które jakby pokazują człowiekowi, na co konkretnie <laughs> cierpi, jakie lęki ma i jak sobie z nimi radzić, więc myślę, że książka jest bardzo przydatna i szkoda, że tak jest o niej mało.
Biała herbata, czyli książka, którą ostatnio przeczytałaś. I tu też nie będzie wielkiej filozofii, bo będzie to Tajemnica domu w Bielinach Katarzyny Bereniki Miszczuk. Tą książkę przeczytałam oczywiście na ostatnim vlogu. Była to moja ostatnia książka przeczytana w lutym i bardzo mi się ona podobała. Uważam, że jak na literaturę dziecięcą była całkiem spoko. Żółta herbata, czyli książka z motywem królestwa lub cesarstwa. Według legendy była to herbata zarezerwowana wyłącznie dla cesarskiego dworu. I tu wybrałam książkę Elizabeth Lim, Tkając świt. Tutaj mamy retelling Mulan. Dziewczyna chce zostać krawcową cesarza. Żyje w cesarstwie, dopiero co skończyła się wojna i właśnie wyrusza za swojego brata, który po tej wojnie stał się niepełnosprawny, stracił umiejętność chodzenia. Ja, jak już wiecie, zdecydowanie wolę z tej dylogii część drugą, natomiast w obu z nich jest motyw cesarstwa, więc pokazuję tutaj akurat część pierwszą. Yerba Mate, czyli książka, przy której trzeba przebrnąć przez pierwsze rozdziały, aby akcja się rozwinęła. I tutaj mam tak naprawdę autorkę, bo praktycznie wszystkie jej książki, można powiedzieć, że muszą mieć te 50-100 stron, zanim akcja się rozwinie, i jest to Sarah J. Maas. Ja tu akurat pokazuję Wam Szklany Tron, ale tak naprawdę przy każdej serii, czy to przy dworach, czy przy, no może nie przy opowiadaniach, bo tam nie, ale generalnie książki, które czytałam tej autorki, mają <laughs> bardzo wolną, rozkręcającą się akcję. Autorka stawia na pokazanie czytelnikom na tych pierwszych 100 stronach świata, przepraszam, przedstawionego. Natomiast ogólnie Szklany Tron nie był zły. Ja mam troszeczkę odwrotną opinię od innych, którzy uważają, innych booktuberów, którzy uważają, że pierwsze 4 części były Najlepszy ostatni już to jest raczej, no może z wyjątkiem Wyższwitu, to jest straszny cringe. Mi akurat <laughs> bardziej się podobały te części ostatnie. Natomiast te pierwsze części, szczególnie tom trzeci i czwarty, mnie bardzo irytowały, więc opinie o tej książce są różne. Herbata ziołowa, czyli książka, którą czytano Ci na dobranoc, gdy byłaś mała. I tutaj pokażę Wam tą książkę, wstawię zdjęcie, ponieważ nie mam tej książki teraz przy sobie i są to bajki ze Starego Kufra Hansa Christiana Andersena. To był przepiękny zbiór bajek, który praktycznie czytałam mi mama non-stop, kiedy byłam mała. Ja tą książkę do dziś mam, natomiast <laughs> już się jej dosyć mocno odkleja grzbiet, więc trzeba będzie ją niedługo jakoś popodklejać albo pójść od razu do introligatora, żeby zrobił oprawę, bo ta książka mi się za chwilę, lekko mówiąc, rozleci. Herbata owocowa, czyli Twoja ulubiona lekka książka. I tutaj mam zbiór opowiadań Anety Jadowskiej, czyli Ropuszki. Niezwykłe historie ze świata Tornu. Książka jest <laughs> kolosem, natomiast te opowiadania są tak śmieszne, tak lekkie, tak przyjemne w swojej tematyce. Praktycznie o każdym z bohaterów wszystkich książek pani Jadowskiej można się tu czegoś ciekawego dowiedzieć. Mnie oczywiście najbardziej interesowała akurat Dora i jej same początki w świecie magii. Natomiast książka ta do dziś wywołuje we mnie taki lekki sentyment. Jak o niej myślę, to przypominam sobie przyjemność z tego czytania, którą tu miałam. To jest zdecydowanie moja ulubiona książka dotychczas pani Jadowskiej. I przedostatnie pytanie, czyli Ice Tea, czyli książka, która zmroziła Ci krew w żyłach. I mam tutaj drugi tom Wojen Makowych, czyli Wojny Makowej, czyli Republikę Smoka. W tej książce mamy bardzo dużo strategii, ale też trwa wojna, a więc te opisy w tej książce są dosyć brutalne. No tam jest po prostu rzeź. Jak ja to czytałam, to musiałam sobie naprawdę No nie tyle przerywać, natomiast chwilę tak musiałam czasami ochłonąć, ponieważ książka jest bardzo wciągająca, bardzo wciąga w akcję, w fabułę. Natomiast no, opisy są tak mocne, że trzeba czasami co po niektórych chwilę ochłonąć. I ostatnie pytanie, rozlana herbata, czyli kogo taguję? No tak naprawdę nikogo. Myślę, że kto będzie chciał zrobić ten tag na polskim BookTubie, to go zrobi. A tymczasem, jeśli film Wam się podobał, zostawcie subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!